Miałem okazję być na waszym szkoleniu.
Znalazłem szkolenie prowadzone przez ChinskiRaport.
Właśnie uczestniczyłem w szkoleniu ChinskiRaport.
Przyjechaliśmy pierwszy raz na targi Canton Fair pod wpływem właśnie szkolenia z chińskiego raportu. Zainspirowaliśmy się tym.
Dużo ciekawych nowych informacji udało się zdobyć w zakresie importu.
To było dla mnie bardzo dobre szkolenie, z którego korzystałem przez następne lata.
Muszę bardzo pochwalić za merytoryczną i rzetelną wiedzę. Bardzo dużo tego było, bardzo dużo materiału.
Gdybyśmy zrobili to po swojemu, nas by tutaj nie było. Odwrócenie po pierwszej godzinie szkolenia, szkolenie długie, ale jest tak fajnie wciągające. Tyle wiedzy, jak się chce zrobić ten biznes, to naprawdę to się chce słuchać.
Udało nam się praktycznie w pół roku dzięki Waszej pomocy stworzyć markę, która jest, no, wydaje mi się, jedną z bardziej rozpoznawalnych.
Dało mi szerszy pogląd na tą kwestię właśnie współpracy z chińskim partnerem.
Myślę, że wszystkim, którzy zaczynają pewno importować, żeby nie szukali tych informacji w Google, tylko przyszli do chińskiego raportu.
Z dzisiejszego punktu widzenia w tym miejscu, gdzie jestem, jak udało mi się dzięki temu szkoleniu przede wszystkim pracować bezpiecznie. Zagrożenia są codziennie. Moim zdaniem to szkolenie właśnie to powinien odbyć każdy Polak, który chce też robić interesy w Polsce.
Bardzo polecam, naprawdę bardzo fajne, wartościowe szkolenie.
Wszystkim polecam, jeśli macie jakieś pytania, wahacie się przed rozpoczęciem.
Luki, gdzie czułem, że mam braki wiedzy, to myślę, że tutaj wszystko to prostujemy, a moje życie będzie spokojniejsze.